Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze, zabieracie pieniądze pacjentom. Jeśli minister finansów ma wolno leżące 6 miliardów, to ja panu powiem, na co można to przeznaczyć. Na nadwykonania, na to, co już szpitale, przychodnie zrealizowały. Mieliśmy przedwczoraj komisję, na której były pielęgniarki opieki długoterminowej. To są kobiety, które ciężko pracują, żeby nasi bliscy mieli opiekę. I one się dowiedziały, że za wszystkie swoje nadwykonania dostaną 50%. Będą musiały pozamykać swoje biznesy, bo nie dajecie im pieniędzy za to, co już zrobiły. One nie mogą powiedzieć, że nie, nie pomogą, kiedy przychodzi do nich 40-letnia kobieta i mówi im, że mąż po udarze będzie przywieziony do domu ze szpitala. Takim ludziom chcecie zabrać pieniądze. To ich pozbawiacie pieniędzy. Zarówno jeśli chodzi o zabiegi w szpitalach. Już teraz wiemy, że szpitale przekładają zabiegi i operacje. Już teraz ludzie mają problem z dostaniem się na badania. To jest wasza odpowiedzialność. Jeśli nie odrzucicie tej ustawy, bierzecie odpowiedzialność za to, co się dzieje w systemie ochrony zdrowia.
Przystępujemy do głosowania nad wnioskiem o odrzucenie projektu ustawy w całości. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o odrzucenie w całości projektu ustawy, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 433 posłów, za 56, przeciw 231, wstrzymało się 146. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Wszystkie poprawki zostały zgłoszone do artykułu 1 zawierającego zmiany do ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych. W poprawkach od pierwszej do czwartej wnioskodawcy proponują m.in., aby skreślić dodawany w ustawie nowelizacyjnej artykuł 79b. Nad tymi poprawkami będziemy głosować łącznie. Komisje wnoszą o ich odrzucenie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem poprawek od pierwszej do czwartej, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 431 posłów, za 19, przeciw 235, wstrzymało się 177. Stwierdzam, że Sejm poprawki odrzucił. I teraz z pytaniem jeszcze raz zgłosiła się pani poseł Marcelina Zawisza.
Szanowni Państwo, ja chcę zaapelować do tych, którzy chcą się wstrzymać. Jeżeli pozwolicie na to, żeby ta ustawa przeszła, to będzie również wasza odpowiedzialność. To będzie odpowiedzialność tych, którzy pozwolili na to, żeby większość do tej ustawy się znalazła. Już przegłosowaliście wakacje ZUS-owskie dla przedsiębiorców. Teraz chcecie zabrać pieniądze z NFZ-u od pacjentów. Chcecie zabrać pieniądze pacjentom. W systemie NFZ już jest 20-miliardowa dziura. Dzisiaj ona już tam jest. Eksperci mówią, że system ochrony zdrowia, jeśli nie dostanie 20 miliardów do lipca, to po prostu przestanie działać. Więc każda osoba, która planuje się wstrzymać, niech we własnym sercu rozważy, czy chce mieć na sumieniu tych pacjentów, którzy nie będą mogli się leczyć, bo to będzie również wasza odpowiedzialność, jeśli ta ustawa, rządowa ustawa przejdzie.